Proszę Państwa, no takie monety, na takich monetach człowiek sam się uczy. Przyznam szczerze, że musiałem zasięgnąć do naszego opisu, aby coś tutaj Państwu powiedzieć, bo przyznam szczerze, że no przy tej monecie, no jest to, proszę Państwa, bez dwóch zdań moneta unikatowa. Nieznana dotychczas. Jest to co prawda XIX-wieczna odbitka, ale do wybicia tej monety użyto oryginalnych stempli. Świadczy o tym fakt, że tutaj możemy zobaczyć na powierzchni monety, że to już były troszeczkę skorodowane stemple i ta powierzchnia to jak najbardziej uwidacznia, że tutaj te stemple już na swoje lata przeleżały. Aczkolwiek ta moneta, ten próbny dwugrosz, bo to jest, nawet nie wiem, czy przedstawiłem tę monetę, ale tak jak już Państwu wspominałem, na wielu z moich filmów, te filmy są bardzo spontaniczne. Jest to próbne 2 grosze z 1791 roku. Oczywiście XIX-wieczna odbitka. Tylko to, co stanowi to o unikalności tej monety, to fakt, że ta odbitka została wykonana w miedzi. Są znane odbitki w srebrze, ale w miedzi moneta ta jest zupełnie nieznana. Jedyny znany egzemplarz dotychczas, jaki pojawił się na rynku aukcyjnym, to jest ten, który został wybity w srebrze. To był rok 2008. Tam taki egzemplarz osiągnął 12 tysięcy złotych. Tu mamy odbitkę w miedzi. Także moneta, która na pewno trochę podzieli kolekcjonerów, ale do wybicia tej monety użyto oryginalnych stempli i dzięki temu możemy podziwiać, jak miała wyglądać próbna dwugroszówka Poniatowskiego. Także oczywiście stan zachowania znakomity, menniczy, co też jest, oczywiście jest to jedyny znany egzemplarz, także siłą rzeczy jedyny z taką oceną. Także w tym przypadku ta ocena ma troszeczkę mniejsze znaczenie, ale <clears throat> pragnę odnotować, że te odbitki w srebrze, ta odbitka w srebrze, jaka była notowana, to nie był stan mennicza, tu mamy odbitkę w miedzi, która jest jak najbardziej w menniczym stanie zachowania, także jest to na pewno duży plus, chociaż w tym przypadku istotniejszy jest sam fakt, że mamy do czynienia z taką, a nie inną monetą niż jej stan zachowania. Także no, znakomite uzupełnienie kolekcji Stanisława Augusta Poniatowskiego.